Stoi i stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pod niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar rozgrzanego jej brzucha. I teraz buch, jak gorąco, uch, jak gorąco, puf,
Jak gorąco, uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza i stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A w czwartym wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów. W siódmym armata, oj, jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze zmieści.
Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął taki to ciężar.
Nagle gwizd,
Nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale.
Szarpnęła wagony
i ciągnie z mozolem, i kręci się, kręci się koło za kołem, i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel.
Las! I
Spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka, to to, tak to, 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 tak to, to, tak to, to, tak to, to, gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka Stal. Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to, komu ta? Że pędzi, że wali, że bucha, bu, bu, że para gorąca wprawiła to w ruch, to para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków i gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki tłoczy i tłoczy, i koła turkocą, i puka, to stuka, to tak to, to tak to, to tak to, to tak to. Wow, daliśmy radę, dziękujemy bardzo, super!